Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej. Weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam. Skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan: ustanowiłem Cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie, słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli. Wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium. A uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
My ludem Pana i Jego owcami. My ludem Pana i Jego owcami. Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami. W Jego bramy wstępujcie Z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. My ludem Pana i Jego owcami.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków stojących przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukiwali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy, a zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć, i nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pas ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, to dziś błagam Cię.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Wsłuchując się w słowa tej Ewangelii, skojarzyło mi się to z wydarzeniem, którego byłem świadkiem kilka lat temu, będąc w górach. Na takim pastwisku wielkości boiska piłkarskiego było mnóstwo owiec. Ale wśród tych owiec pojawili się młodzi ludzie, którzy chcieli zrobić sobie z tymi owcami takie selfie, zdjęcie na pamiątkę i na różne sposoby próbowali zainteresować te owce, żeby podniosły głowę z dołu, zamiast jeść trawę, żeby po prostu tego zdjęcia się ustawiły. I te owce w ogóle nie reagowały. I w którymś momencie pasterz, który zajmował się z tymi owcami, tylko krzyknął jedno słowo. Jedno słowo. I wszystkie owce z dołu podniosły głowy, obróciły się i zaczęły iść w jego kierunku. I zaczął je powoli z tego pastwiska wyprowadzać. Głos pasterza jest kluczowy w tym, aby owce za nim poszły. Z kolei, kiedy patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, nie musimy wiele główkować, aby domyśleć się, że owcami z Ewangelii jesteśmy my. I to my jesteśmy owcami, które słuchają głosu swojego pasterza. I my jesteśmy tymi owcami, które Bóg zna po imieniu. Ale mamy świadomość też tego, że aby dobrze rozpoznać głos pasterza, trzeba ten głos odpowiednio znać. I zapewne niejednokrotnie słyszeliśmy o tym, abyśmy rozeznawali wolę Pana Boga w naszym życiu, abyśmy czytali Słowo Boże, abyśmy żyli prawdami Ewangelii, abyśmy podejmowali decyzje w duchu Bożych przykazań. I nikt nie mówił nam tego po to, aby nas w jakimś stopniu uciemiężyć, aby sprawić, żeby nam się trudniej żyło, ale przede wszystkim po to, abyśmy stawali się ludźmi wolnymi i po to, abyśmy potrafili odpowiednio ruszyć za głosem samego Chrystusa, kiedy będzie nas wołał, a nie poszli za głosem fałszywych proroków.
I gdy mówimy o tym słyszanym głosie, wpatrujemy się w pierwsze czytanie i widzimy tam Pawła i Barnabę, którzy poszli głosić Słowo Boże. Wybrali się najpierw do synagogi, ale zobaczyli, że idzie za nim tłum ludzi, niekoniecznie z pochodzenia żydowskiego, ale wielu było pogan, którymi Żydzi gardzili. I kiedy Paweł i Barnaba zaczynają nauczać, budzi to zazdrość Żydów. Oni są zazdrośni, że ci poganie przyszli słuchać o Chrystusie, że przyszli słuchać Ewangelii, a nie przyszli do nich. Możemy nawet powiedzieć, że traktowali to jako pewnego rodzaju upokorzenie. I zaczęli co robić? Dyskredytować Pawła i Barnabę. Tymczasem oni, wiedzeni Duchem Świętym, byli bardzo biegli w słowie. Stąd też podkreślili, że najpierw przyszliśmy głosić wam, ale skoro wy odrzucacie, to idziemy do pogan. I co na to poganie? Przyjmują ich z radością. Dlaczego? Ponieważ Paweł i Barnaba nie tylko głosili Chrystusa, ale także żyli Słowem Bożym. Stąd też stali się wiarygodnymi świadkami. Ale przecież znamy historię Pawła z Tarsu, który przecież spotyka na drodze do Damaszku Chrystusa. I tak naprawdę każdy z nas potrzebuje taki Damaszek, niezależnie od tego, ile lat jest wierzący, ile lat jest praktykujący, kiedy przystępował do sakramentu bierzmowania, czy kiedy przyjął chrzest święty. Każdy z nas potrzebuje taki Damaszek po to, aby jego wiara stawała się żywa. Nie bez przyczyny Paweł apostoł pisze swoje listy do wspólnot, pisze je po to, aby ożywiać wiarę wiernych, bo ma świadomość tego, że na drodze wiernych będą tacy ludzie, którzy będą chcieli ich zwieść, że niby pod płaszczykiem Jezusa Chrystusa będą przekazywać swoje nauki, które Chrystusowe nie są, które nie prowadzą po drogach wiary, ale prowadzą wręcz na manowce. I dzisiejsza Ewangelia jest dla nas zachętą, abyśmy w wierze się po prostu zmęczyli, abyśmy stawiali sobie wymagania, abyśmy w wierze powiedzieli sobie, że nie ma, że się nie da, że tak naprawdę Bóg chce mnie prowadzić tak, abym ja ucieszył się z tego, że jestem człowiekiem wierzącym, abym był jak Paweł i Barnaba, który świecił światłem Chrystusa, że był autentyczny w wierze i to ludzie sami do Niego przychodzili po to, aby słuchać o Chrystusie, aby zobaczyć prawdziwego świadka wiary.
Bo Paweł i Barnaba są dla nas przykładem tego, jak żyć, aby pięknie żyć, aby nie zrażać się różnego rodzaju porażkami. Bo ktoś by mógł powiedzieć, oni poszli do Żydów, oni ich nie posłuchali, to pewnego rodzaju porażka z ich strony. Ale oni patrzyli szerzej. Nie patrzyli po ludzku, ale widzieli, że skoro tutaj pojawia się pewnego rodzaju ściana, to robią to, co każe im Chrystus. Oni wyrzucili ich ze swoich granic, a oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, jakby wskazywać, to jest konkretny symbol. Nie chcemy mieć z wami nic wspólnego, poszli dalej. Nie zatrzymywali się na tym, że ktoś odrzuca Chrystusa, bo wiedzieli, że już tam obok jest ktoś, kto Chrystusa pragnie. I dalej kontynuowali swoje dzieło. A popatrzmy, jak to może wygląda często z naszej takiej ludzkiej perspektywy, że gdzieś słyszymy negatywną opinię, podcina nam to skrzydła. Coś nam nie wychodzi, podcina nam skrzydła. Wpadamy w jakiś konflikt, podcina nam skrzydła. Wpadamy w jakiś grzech, podcina nam skrzydła. Tymczasem Chrystus, dobry pasterz, jest tym, który chce nas podnieść z takiego marazmu, że nam po prostu nie wychodzi i chce pokazać, że mamy prawo, żeby nam nie wyszło. Tylko kwestia jest tego, czy my się na tej porażce zatrzymamy, czy popatrzymy dalej, popatrzymy szerzej, popatrzymy z perspektywy, że Bóg jest w stanie we mnie zmienić to, co może jest już zgniłe, co może jest niedojrzałe, z czym się męczę, co jest moim nałogiem. Tylko ja muszę być tym, który wyjdzie z inicjatywą do Chrystusa. I na początku mszy świętej ksiądz Norbert mówił o tym, że ja tu też między innymi przyjechałem po to, aby zachęcać do pieszej pielgrzymki wrocławskiej, ale tak nie jest do końca. Ja przede wszystkim chciałbym mówić o takim świadectwie doświadczenia rekolekcji w drodze. To doświadczenie mam spore, bo w tamtym roku minęło mi już 20 lat na pielgrzymim szlaku. I to nie jest tak, że jest to pewnego rodzaju moje przyzwyczajenie, tylko każda pielgrzymka tak naprawdę jest inna, ale chodzi przede wszystkim o moją postawę i moją intencję. Ja przyznam się, że jeżeli chodzi o moje powołanie do kapłaństwa, to ono dorastało na pielgrzymce i tam też ostateczną decyzję podjąłem. Ale chciałbym tutaj podkreślić, że pielgrzymka jest taką przestrzenią, w której mamy możliwość podjęcia ważnych decyzji w naszym życiu, bo jest po prostu na to czas. Bo przecież jesteśmy cały czas w drodze, cały czas rozmodleni, wsłuchani w Słowo Boże Ale także mamy możliwość doświadczenia Kościoła w drodze. Kościoła, którego nie jesteśmy doświadczyć z perspektywy ławki kościelnej czy z perspektywy naszego sąsiedztwa, ale przede wszystkim z perspektywy drogi. Bo na swojej drodze spotykamy różnych ludzi, wierzących, niewierzących. To tak naprawdę wiele też i od naszej postawy zależy, jakimi my będziemy świadkami Pana Jezusa. A to pielgrzymowanie w drodze sprawia, że my już po 2, 3, 4 dniach drogi jesteśmy autentyczni, że nie ma u nas takiego pozornego dobra, ale i mogą wyjść z nas te wszystkie złe rzeczy, nieuporządkowania. I to jest też piękne, że my sobie stwarzamy na pielgrzymce przestrzeń do naszego doświadczenia Damaszku, czyli naszego nawrócenia. Bo ludzie mają to do siebie, że tak na co dzień to czasami są takimi pozorantami, żeby tylko dobrze pokazać się temu człowiekowi, żeby dobrze się zaprezentować, a pielgrzymka jest przestrzenią, która pozwala ściągnąć maski. I to też jest takie moje doświadczenie, że ja na przykład na pielgrzymce odkryłem to, że jestem człowiekiem bardzo na przykład nerwowym, bardzo niecierpliwym i pielgrzymka nauczyła mnie tego, jak to zmienić. I to nie tyle sama pielgrzymka, co doświadczenie Bożej miłości. I to sprawiło, że ja też i robię zawsze też i taki krok do przodu. Stąd też i teraz pielgrzymuję bardziej w dziękczynieniu za dar powołania i za dar Bożego dotknięcia. Ale także pielgrzymka jest, byśmy powiedzieli, takim doświadczeniem też Bożej miłości, bo jeżeli widzi się, jakie cuda Pan Bóg działa poprzez modlitwę, jakie cuda Pan Bóg działa poprzez to, że ofiarowuje się swój trud w tej konkretnej intencji, to nie jednego razu też otwierają się oczy i człowiek widzi, że warto stawiać sobie wymagania po to, aby rozwijać się w wierze, aby doświadczyć Bożej łaski, aby także tą wiarę ożywiać, żebyśmy nie wpadali w takie często też i schematy, że na przykład codziennie mamy takie swoje rytuały modlitwy i w którymś momencie orientujemy się, że brakuje mi skupienia, że ja myślę o czymś innym, że ja na przykład przychodzę na mszę świętą i moim Bogiem nie jest Bóg w Trójcy jedyny, ale moim Bogiem stają się moje przemyślenia, moje utrapienia, moje bóle, moje cierpienia, wydarzenia, które się dzieją tuż przed, tuż po. Że my sobie czynimy taki zamiennik Pana Boga, a nie skupiamy się na Nim. I właśnie pielgrzymka jest tą przestrzenią, która pozwoli nam otworzyć oczy.
A jako ludzie wierzący powinniśmy sobie stawiać wymagania, żeby stworzyć pewnego rodzaju różnicę, którą chociażby stworzyli Paweł i Barnaba, czy chociażby jak popatrzymy sobie w ubiegłym tygodniu, wpatrywaliśmy się w Piotra, który w Ewangelii tak chował się w tej łodzi przed Panem Jezusem, który później trzykrotnie wyznaje miłość Jezusowi, ale widzimy, że tam gdzieś jest rezygnacja, brak nadziei, a później w pierwszym czytaniu, czyli w Dziejach Apostolskich, już po zesłaniu Ducha Świętego, z jaką odwagą, z jaką miłością, z jaką zażyłością, z jaką pewnością siebie on idzie i naucza. I nawet kiedy staje w niebezpieczeństwie, on mówi, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. I to często jest tak, że my mamy wiele okazji do tego, aby stawać się takim odważnym Piotrem. Tylko może brakuje nam chęci, może brakuje nam zrobienia tego kroku w przód. I ja zachęcam, żeby przygotować się do tego czasu rekolekcji w drodze, żeby podjąć takie ryzyko. Ja pójdę. Często mówimy, a ja już jestem za stary, ja już nie mam siły. A chodzi z nami co roku taki pielgrzym Stanisław, który ma już prawie 80 lat, któremu żona co roku mówi, a ty Stasiek już jesteś stary, po co ty tam idziesz? On mówi, dopóki będę miał siły, dopóki będę miał zdrowie, będę pielgrzymował, bo mam się o co modlić i mam za co dziękować i co roku widzę, jak Pan Bóg wysłuchuje moich próśb. My często sami sobie wmawiamy, że nie damy rady. Tymczasem Bóg jest tym, który dodaje nam sił, abyśmy tę radę dali. A przede wszystkim my żyjemy tutaj, aby zbawić swoją duszę. A Chrystus wie, że Jego owce słuchają Jego głosu. On je zna. Tylko czy Jego owce chcą się przyznać do swojego pasterza?